Rynek kryptowalut się nie zatrzymuje, a Larry Fink, CEO BlackRock, największego funduszu hedgingowego na świecie, mówi o tym, że bitcoin może kosztować 700 tysięcy dolarów. Ale w przeszłości, gdy Larry Fink wypowiadał się pozytywnie na temat bitcoina, przeważnie korelowało to z późniejszymi lokalnymi spadkami. W 2017 roku po raz pierwszy wypowiedział się na temat bitcoina, określił go wtedy jeszcze negatywnie jako indeks prania pieniędzy, sugerując, że kryptowaluty są głównie wykorzystywane do nielegalnych transakcji. A było to na lokalnym szczycie, ale tuż przed bardzo mocną pompą bitcoina. Następnie rok 2018. Fink stwierdził, że klienci BlackRock nie wykazują zainteresowania inwestowaniem w kryptowaluty, co sugerowało brak zaufania do tego rodzaju aktywów i było to po raz kolejny przed naprawdę solidną pompką bitcoina. Czyli dwie negatywne wypowiedzi tuż przed mocnymi wzrostami ceny, a teraz pozytywne wypowiedzi rozpoczęły się już w 2020 roku w grudniu. Podczas wirtualnego spotkania z byłym gubernatorem Banku Anglii, Fink powiedział, że bitcoin przyciąga uwagę i wyobraźnię wielu ludzi. I to również było, uwaga, uwaga, na lokalnym szczycie tuż przed korektą, oczywiście tuż przed również bardzo mocnym wzrostem ceny bitcoina. Następnie czerwiec 2023 BlackRock oficjalnie złożył wniosek do amerykańskiej komisji SEC o uruchomienie spotowych ETF-ów na bitcoina, co korelowało również z wyprzedażą, choć później nastąpiły oczywiście wzrosty. Później lipiec 2023, również na lokalnych szczytach. W wywiadzie dla Fox Business Larry Fink określił bitcoina jako cyfrowe złoto i podkreślił jego potencjał jako aktywa międzynarodowego. I po tej wypowiedzi cena bitcoina tąpnęła, innymi słowy zaliczyła solidną korektę. Oczywiście później pojawiły się wzrosty i te wzrosty właśnie były napędzane tą euforią związaną z późniejszymi ETF-ami, które miały być zaakceptowane 5 stycznia 2024. Wtedy bitcoin osiągnął również lokalny szczyt, po czym nastąpiła ponad 20% korekta. Następnie 2024 lipiec. Podczas wywiadu dla CNBC Fink przyznał, że jego wcześniejsze sceptyczne podejście do bitcoina było błędne i stwierdził, że obecnie uważa bitcoina za legalne narzędzie finansowe, które może służyć jako zabezpieczenie przed dewaluacją walut. Korelowało to z niewielkim podbiciem ceny bitcoina, ale faktycznie korektą ceny w ciągu następnego miesiąca. Oczywiście bitcoin i tak robił swoje, wszyscy czekali na zwycięstwo Trumpa i potencjalną rezerwę bitcoinów, dlatego dobiliśmy do tak wysokich poziomów, ponad 100 tysięcy dolarów, a teraz po raz kolejny Larry Fink wypowiada się na temat bitcoina, twierdząc, że jego wartość może osiągnąć 700 tysięcy dolarów, jeśli więcej funduszy zdecyduje się na alokację 2 do 5% swoich inwestycji w tę kryptowalutę. Podkreślił również, że bitcoin może służyć jako zabezpieczenie przed dewaluacją walut oraz niestabilnością polityczną lub ekonomiczną. Zatem czy waszym zdaniem ta wypowiedź również może zwiastować nadchodzącą korektę bitcoina? Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. I pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne.
A burmistrz Cannes wzywa firmy we francuskim mieście do przyjmowania płatności kryptowalutowych, pisząc na swoim LinkedInie o integracji płatności kryptowalutowych jako część strategii Web3. Natomiast Grant Cardone planuje wykorzystać przepływy gotówkowe z nieruchomości do zakupu bitcoina. Grant Cardone posiada rozległe doświadczenie w branży nieruchomości. Również wypowiadał się negatywnie o bitcoinie jakiś czas temu, ale od pewnego czasu jego zdanie się zmieniło i w ramach projektu pilotażowego Cardone zakupił kompleks apartamentów za około 72 miliony i zainwestował dodatkowe 15 milionów dolarów w bitcoina. Dochody z wynajmu kompleksu apartamentów będą miesięcznie inwestowane w bitcoina przez kolejne 4 lata, zmieniając proporcje aktywów z 85% w nieruchomościach i 15% w bitcoinach na 70% w nieruchomości i 30% w bitcoinach. Cardone przewiduje, że jeśli bitcoin osiągnie wartość 158 tysięcy dolarów w ciągu roku i 250 w ciągu 2 lat, to wartość funduszu wzrośnie odpowiednio o 25 i 60%. Spodziewa się także, że cena bitcoina osiągnie wartość 1 miliona dolarów w ciągu najbliższych 5 lat, dlatego planuje kontynuować ten projekt. A amerykańscy zarządzający funduszami ETF, Osprey Funds i Rex Shares złożyli wniosek do SEC o uruchomienie kilku giełdowych funduszy, w tym Doge oraz Trump, a także Solana i XRP. Po takich informacjach ceny tych tokenów mogłyby rosnąć, gdyby tylko cena bitcoina zyskiwała. Co prawda cena Solany nieznacznie podbiła, ale wraz z upadkiem bitcoina strata na tym tokenie także się pojawiła. Dogecoin ostatnio jest w świetle reflektorów po tym, jak Musk umieścił logo Dogecoina na oficjalnej rządowej stronie Department of Government Efficiency. No i również Bitwise złożył wniosek o ETF-y na Doge. Prędzej czy później takie ETF-y powstaną, a to może również wywołać falę wzrostów. Ale zerknijcie, ta fala wzrostów po tym, jak Musk umieścił logo Dogecoina na oficjalnej stronie rządowej, już maleje, ponieważ to logo już znikło. I moment, kiedy ja będę kupować Dogecoina, to prawdopodobnie będzie moment, kiedy tych ścian zakupowych będzie tutaj jeszcze, jeszcze więcej, a ścian sprzedażowych dużo, dużo mniej. Będę czekać na taki moment, kiedy nagle pojawi się jakaś taka duża, pionowa, zielona ściana zakupowa. To będzie bardzo ciekawy moment na złapanie Dogecoina. Tak jak mówiliśmy, wnioski o ETF są nie tylko na Dogecoina, ale także na Bonka. To również memowa kryptowaluta, która także ma szansę na ciekawy rajd, jeżeli tylko Bitcoin będzie się utrzymywał. Dobrze jest moim zdaniem na tego typu tokeny mieć zawsze ustawione alerty na skrajnie niskie poziomy właśnie order booków. Jak ustawić taki alert informujący nas o tym, że po lewej stronie znajduje się bardzo, bardzo dużo zleceń zakupowych? Wchodzimy na wykres danego coina, na dole mamy metrykę BSP 10, klikamy na skrajnie niskie poziomy, takie jakie w przeszłości informowały nas o lokalnych, bardzo dużych dołkach, dodajemy alert właśnie na metrykę BSP 10, czyli Buy Sell Pressure, z powiadomieniami, na przykład na Telegramie, mogą być też telefoniczne.
Bez daty wygaśnięcia i takie powiadomienie zapisujemy. Ja również to powiadomienie Wam udostępnię, także możecie je łatwo skopiować i zasubskrybować. A dlaczego warto? Bo w przeszłości jakbyście kupowali, jakbym ja kupował na przykład właśnie w tych momentach, kiedy ta metryka spadała do tych krytycznie niskich poziomów, to zobaczcie, jakie to były momenty dla ceny Bonka. To był ten moment, to były te momenty, ten moment, ten moment, również te momenty, ten moment, czyli tuż przed mocnymi, naprawdę mocnymi wybiciami cen. Przeważnie można było na tym naprawdę fajnie zyskać. Chicago Mercantile Exchange być może będzie listować kontrakty futures na XRP oraz Solana. A wynika to z wycieku strony stagingowej Chicago Mercantile Exchange, która później została zdjęta. Co ciekawe, rzecznik Chicago Mercantile Exchange to dementuje, mówią o tym, że to była pomyłka, ale prawdopodobnie te kontrakty mogą zostać uruchomione właśnie 10 lutego, więc to jest kolejna dobra informacja dla tych tokenów, Solana oraz XRP. Ale przypomnę, oczywiście Bitcoin tutaj jest liderem, także obserwujemy Bitcoina. No i ta korekta potencjalna po wypowiedzi Larry'ego Finka, czy ona się zrealizuje, czy będzie, to będzie kluczowe. A w ostatnich dniach trafiłem na taki ciekawy wykres, który pokazuje różne kryptowaluty, w które inwestują, między innymi na przykład Coinbase Index. Coinbase Index to jest indeks 50 kryptowalut wspieranych przez Coinbase, również Grayscale Trust. To są kryptowaluty, w które inwestuje Grayscale. World Liberty Financial to są kryptowaluty, w które inwestują synowie Donalda Trumpa. A Made in USA to są kryptowaluty, które potencjalnie mogą być w rezerwie kryptowalutowej Stanów Zjednoczonych. A teraz jedna kryptowaluta, która jest w tych wszystkich elipsach, to jest Link. To jest bardzo ciekawe, to nie znaczy, że Link na 100% będzie rosnąć, ale może mieć duży potencjał w związku właśnie z tego typu informacjami. I oczywiście tutaj również ustawię alert na skrajne poziomy metryki BSP 10 dla tokena Link, po to, aby nie przegapić potencjalnego kolejnego rajdu. I taki alert również Wam udostępnię, opublikuję po to, żebyście mogli z niego w bardzo łatwy sposób skorzystać. Wystarczy, że klikniecie w link, który jest pod opisem tego materiału. I na samym końcu zagadka. Dlaczego Merlin Pond miał wzrost, ogromny wzrost w ostatnich kilku godzinach? Zyskał nawet ponad 80% w godzinę i na chwilę obecną utrzymuje się na ponad 27% wzroście, a to wszystko rozpoczęło się około godziny 23 czasu polskiego. Napiszcie w komentarzach, dlaczego Merlin miał tego typu wzrost, a jeżeli macie źródło, które mogło poinformować nas o tego typu wzroście, to podlinkujcie je na MaxData.app, na otwartym kanale telegramowym, na którym prowadzimy rozmowy. Dzisiaj o godzinie 14:30 bądźcie na livestreamie, nawet przed 14:30, bo będzie odczyt danych bezrobocie w Stanach Zjednoczonych, które może lokalnie wpływać na wycenę kryptowalut, bitcoina, jak również rynków. A wracając jeszcze do tokena Melania, oczywiście nie jest teraz na dużym wzroście, ale przypomnę, nasz manualny alert na MaxData.app Tier 3 pojawił się w tym punkcie, dając maksymalny możliwy wzrost w 3 godziny ponad 80%, A mój komentarz odnośnie zakupu tego tokena pojawił się w tym punkcie z sugestią na wyjście z tokena o godzinie 12 tego samego dnia, dając potencjalny zysk na poziomie 33%. A takie informacje oczywiście najlepiej jest analizować samodzielnie na MaxData.app z metrykami, m.in. presja sprzedażowa. Jeżeli kupujecie jakiegoś coina, również moim zdaniem dobrą metodą jest ustawianie alertów na wysokie, skrajne poziomy presji sprzedażowej na danego coina. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!